Ej, zbieramy zamówienie na psy bojowe!
Zbierają na zamówienie na psy bojowe. Idziemy content kręcić z DJ Mamadim.
O, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tak, tak, chodźcie, chodźcie. Ja wiem, gdzie to jest.
Gdzie mogę do was się dojść?
My jesteśmy w mieście, obok młynu chyba mają chatkę, tak mi się wydaje.
W mieście.
Gdzie?
No generalnie w mieście głównym jesteśmy, to dawaj do nas.
Ta.
Udać się do was?
Możesz się udać. Będziemy, zaraz może uda nam się kupić tego, jak to się
Tak, przyjdź.
Psa bojowego.
nazywa? Psa bojowego. Jak Evron przyjdzie i zabije psa, to John Wick stary się włącza.
O kurwa, człowieku. Oni nie będą mieli życia.
No.
Ej, a wychodzisz normalnie, wyszedłem teraz z zamurów naszego miasta i wiesz, tu ptaki świerkają.
Przy domku króla. Widzę, widzę, idziemy.
No, to jest chłopie
Mi się witamina D od razu
Tam jest bardzo ładnie.
No chłopie!
wjebała, nie? Ja mam nadmiar.
No ta. Dopaminka, stary. Dobra, my się wyciszamy, bo będziemy odgrywać.
Tak.
A dobra, to nie.
Witam zastępcę króla.
Witamy, witamy bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, zastępco króla.
Ej, Mati Skater, ej, co ty zrobisz z tymi dwoma zaoszczędzonymi literkami? No już zmarnował. Szkoda. Tam jest, z tamtej strony.
A czy są jakieś wieści od króla?
Dzień dobry, zastępco króla.
Jakieś coś się dzieje w mieście, czy coś?
Coś nowego?
Coś nowego.
Tak.
No, hycel rozwijamy, rozkręcamy, to pewnie tam już się wybieracie.
No właśnie tak, tak.
Tak, tak.
Intensywnie się zastanawiamy też nad zrobieniem królewskiej farmy.
O!
Zobaczymy, czy to będzie w murach, czy może nawet poza murami.
A
A co,
Więc
jakiś rąbka tajemnicy
biznes się nie kręci przy młynie, czy o co chodzi?
biznes przy młynie trzeba będzie zamknąć, bo przecież to jest po prostu, nawet tego nie idzie opodatkować.
Zamknąć!
To, zamykamy, zamykamy.
zamknąć?
No za darmo będziemy jedzenie rozdawać w mieście.
I bardzo kurwa dobrze.
No widzisz, Matiska, ty bardzo dobrze masz w takim razie.
Nie no, racja, racja, faktycznie, no nie może być tak, że jedzenie jest za darmo, prawda?
O, dziękuję bardzo.
No, wieśniacy też muszą jakoś zarabiać za swoją robotę, prawda?
No właśnie, właśnie, właśnie.
Ten plebs, te wieśniaki.
Ach.
Bardzo dobrze, świetnie. Masz dwa steki.
Kurwa.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Za wyzywanie wieśniaków, bardzo dobrze.
Tak. No nic, dobrze, to idziemy w takim razie dalej.
Puh.
Dziękujemy za informację.
Ja tylko przypomnę, jeśli tutaj króla nie ma, to oczywiście w prawym skrzydle są moje włości, więc proszę,
Tak? Aha.
A.
można mnie odwiedzać też.
Dobrze, jasne, jasne.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Mi spod skrzydła to co najwyżej jebie potem, ale to nic, lecimy dalej.
Bardziej z jakąś...
Jasne, jasne.
Nie w tą stronę, Mat. O Jezu, jak niezręcznie.
Nie w tą stronę, Maty.
Jezu, jak
Aha.
O ja pierdolę, nie.
niezręcznie. Panowie, słuchajcie, ale jeśli farmę zamykają, to my musimy, kurwa, nafarmić jak najwięcej.
Dobra. Nie, nie. Wiesz, że my teraz stoimy, człowieku, 3 godziny, jest ruchanie z żboza.
Póki jest za darmo, kurwa.
No tak.
Bo wiesz, co oni będą... Ale dobra, wiecie, co zrobimy? Czekaj, chodźcie dalej, chodźcie dalej. Jak oni, stary, otworzą farmę, zrobimy, stary, mafię farmerską, będziemy ich zastraszać, kurwa, i będziemy pobierać od nich haracz, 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 kurwa, pobierać.
Haracz po prostu. Tak.
Stary, ogólnie trzeba z kogoś ściągać siano, bez kitu.
Tak, tak, ja też tak uważam, ja też tak uważam, może zacznijmy od psów.
Zacznijmy od psów, to jest idealny pomysł,
Tak, zacznijmy od psów.
Dobrze, dobrze,
chodźmy.
No to idziemy.
dobrze, dobrze.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry!
Witamy wieśniaków.
Dzień dobry.
Witamy. Czy jest to legalny biznes tutaj prowadzony?
Witam, witam.
Odprowadzacie podatki?
Jeszcze tak szczerze czekamy na króla, ale ogólnie wszystko tak.
No to przyszliśmy właśnie po to, żeby zapytać, czy jesteście gotowi oddać chwałę królestwu w postaci właśnie lekkiej darowizny co kilkudniowej.
Gdzie jest twój szef?
To ja będę gadał z królem co do darowizny.
Gdzie jest twój szef?
Słuchaj, wieśniaku, króla nie ma, lord jest teraz, więc proszę się odzywać do mnie, tak jak powinien się odzywać, znaj swoje miejsce, więc proszę ciebie, zawołaj swojego szefa natychmiast.
Zawołaj swojego wspólnika.
Przemo, chodź, bo te wieśniaki tutaj.
Witam serdecznie.
Jak ty powiedziałeś do lorda?
Jak ty powiedziałeś do nas?
Dobra, przestań się na niego wydzierać, jesteście u nas w domu, tak?
Dobra, słuchaj, odprowadzacie podatki z tego biznesu czy nie?
No oczywiście, król wszystko wie.
Schowaj miecz, schowaj miecz, schowaj miecz.
Schowaj ten miecz w obecności lorda.
Król wszystko wie.
Król wysłał nas ku chwale królestwa, żeby pobrać podatek.
To nieprawda. To nieprawda.
Przepraszam, czy ty kwestionujesz...
Zamknij drzwi, bo jest przeciąg.
Przepraszam, czy ty kwestionujesz...
Do nogi, pieski, chodźcie!
Czy ty kwestionujesz prawdomówność lorda?
Mati, to nie ty.
Nie o ciebie chodziło.
Schowaj tą siekierę, wieśniaku.
Schowaj siekierę.
Czy ty kwestionujesz prawdomówność lorda? Odpowiedz na pytanie! Odpowiedz na pytanie!
Odpowiedz na pytanie do cholery jasnej!
Koledzy, będziemy się kłócić, musicie stąd wyjść. Jeżeli chcecie w ten sposób rozmawiać, to nie przy moich dzieciach.
Ty, dobrze, ty nie wiesz, co ty teraz robisz, człowieku.
Zesłałeś na siebie wyrok.
Ty nie masz pojęcia, co ty teraz robisz.
Wydałeś na siebie wyrok, człowieku.
Zastanów się dwa razy, co teraz zrobisz. Mówię serio, zastanów się dwa razy.
Zastanawiam się 3 razy nawet.
Nawet cztery się zastanów. Nawet się cztery zastanów.
Wy chyba i tak psów nie potrzebujecie, bo widzę, że jednego już macie. Zapraszam do wyjścia.
Słuchaj, jedynym
My się nigdzie nie wybieramy, jeszcze rozmawiamy.
psem to jesteś ty w tym momencie.
Kundlu.
Kundlu.
Ale powiem wam, że robi się coraz cieplej w moje ręce.
Jebany.
Tak?
Tak?
Nie moja wina, że jesteś gejem.
A to nie to wiaderko lawy, za które chciałeś wczoraj się cię wychujałem, kurwa, na 3 srebrniaki?
Absolutnie nie, bo to nie było moje.
Jaki frajer, jaki frajer!
To było Anteriasa.
Dał się wyjebać za własne wiaderko, rozumiesz?
Słuchaj, uważaj na tu swoją papugę, bo kolejny możesz być ty. Oddawaj siano i zapierdalamy stąd.
Nie, nic wam nie sprzedam.
Jeden srebrnik, jeden
Musicie mieć glej, musicie mieć papier od króla. Nie jestem chujkiem do szczania.
Słuchaj. Ale jesteś, ale jesteś, ale jesteś, w hierarchii
Ale jesteś.
Oj, no i koniec z tobą, koniec z tobą.
jesteś! Tak?
Mam to zrobić?
Zrób to, zrób to, kurwa, to będziesz miał...
<laughs> Mogę to
Zrób to.
Ej!
zrobić.
Kurwa, ludzi Berelta,
Proszę
Mogę to zrobić.
uważaj, bo
Spokojnie, spokojnie.
cię, stary.
Tu są drzwi, proszę bardzo.
Słuchaj mnie.
Dobrze, to w takim razie ja biorę, kurwa, jednego z psów i wychodzę. Do widzenia.
On chyba nie chce iść.
No to nieźle ci wyszło.
Speluś, speluś.
<laughs>
Otwórz.
Nie, proszę opuścić moją posesję.
Otwórz kurwa to!
Natychmiast opuszczaj moją posesję!
Otwórz kurwa to!
Kolego, nie dogadamy się.
No i
Chłopie. Otwórzcie te drzwi!
Otwórzcie! Otwórzcie kurwa od wewnątrz!
No i koniec! Rozumiesz to?
Otwórz kurwa, otwórz drzwi no!
Twoi koledzy są teraz naszymi gośćmi, dopóki ja nie pozwolę im wyjść.
Dobrze.
I mam śpiącego frajera! Mam śpiącego frajera w kącie, kurwa! Mam go, kurwę, mam go!
Daj mu spać, on jest chory!
Ty jesteś chory, człowieku, kurwa, ty jesteś chory!
To pokażcie papier od króla!
Biorę kurwę, biorę kurwę!
Ale chłopie, dosłownie chłopie, wieśniaku, ja jestem lordem, jestem zaraz po
Wyjdź z tej piwnicy!
I to znaczy, że możesz ode mnie brać pieniądze?
królu. Tak, tak!
Ciekawe.
No!
Nie jesteś zaraz po królu, bo zaraz po królu jest zastępca.
Zajebać ci w pysk, wieśniaku? Przysięgam, że zaraz sprowadzę na
Ty, Mr.
Dobra, oni...
Edzio!
Dobra, okej, nie ma żadnego
siebie gniew.
Biorę mu papugę!
problemu.
Biorę kurwę jego papugę!
Możemy poprosić Zachę i chętnie tu przyjdzie i wyjaśni z nami tę sprawę.
Ty, dobra, Mr. Edzio. Nie wychylaj się i dawaj siano.
Biorę mu papugę, kurwa!
Dobrze, chętnie pójdziemy po osobę, która jest wyżej niż wy w hierarchii i zapytamy.
Nie ma problemu.
Wędka mi się zniszczyła.
To ci się wyświetliło?
Ej,
Wędka się zniszczyła.
ej, do ciebie mega pasuje papuga, nie? Bo po prostu robisz wszystko, co ci koledzy każą.
Nie, dobrze, słuchajcie, panowie, panowie.
A ty jesteś psychicznie chory? Długo pisałeś ten tekst, kurwa?
Zapamiętamy to po prostu.
Top 10 najlepszych żartów i punchy.pl se wpisałeś, kurwa, kondomie?
Ta, na jeja.pl.
A co to jest jeja? Przecież my żyjemy w średniowieczu, jesteś psychiczny?
<laughs> A wiesz, co to jest średniowiecze, kurwa?
Na stos go, to jest wiedźma!
To się dowiedzieli dopiero później, że to się tak nazywa.
No to jest wiedźma! To jest wiedźma!
Jestem wiedźmą, kurwa, i cię spalę, idź stąd!
Ej!
Dobra, dobra, wychodzimy stąd, wypuść nas, wychodzimy stąd.
No i nara!
Otwórz drzwi!
Chodźcie za mną.
Szczerze, szczerze macie przejebane. Nie wiecie, kurwa, z kim zadarliście.
No i niedoczekanie.
Ciągnij kichę.
Dobrze, to było dobre. Jebane wieśniaki, kurwa, co oni sobie wyobrażają?
Nie wiem, nie wiem, to jest pojebane dla mnie.
Nie wiem, oni są... Ja nie wiem.
Co oni kurwa sobie myślą w ogóle, stary?
Oni są jacyś delulu, zero sigmy i zero rizu.
Dobra, Łukasz, pukaj, pukaj do drzwi.
Momencik, momencik, to odjęcie jest, proszę, momencik, bo jest odjęcie, zajęte jest.
O! No i teraz można wyjaśnić sobie.
Tak, chcielibyście chcieli w takim razie za skaterem za 20 srebrników.
Zajęte! Zajęte! Tak. Tak.
Dobra, dziękuję, wszystko jasne.
Dziękuję.
Proszę, do widzenia.
Do widzenia. Ktwu.
Zapraszam.
Wypierdalaj, konfidencie jebany.
Dobra.
Witam serdecznie.
Witam, witam,
Wypierdalaj, raz ci powiedziałem.
Idź tam się popatrz, dobra, co nie rozmawiam, kurczę wózkowy.
witam.
Ej! Co ty powiedziałeś, kurwa?
O! To on powiedział, to on!
Kondomie jebany?
On powiedział, on powiedział, on powiedział.
Kondomie pierdolony!
Kondomie pierdolony!
Co uciekasz, kurwo, przed konsekwencjami?
Ciągnij kichę.
Zatrzymujesz się, kurwa, w tym momencie!
No a co, dogonić mnie nie potrafisz, co? O kurwa, ty mnie możesz dogonić.
No, idioto, kurwa, głupi. <laughs> Ja pierdolę.
Ja pierdolę, debil.
Dobra, chodźcie tam.
Dobra, idź, nara.
Pierdol się!
Kablowali na mnie chłopaki, słyszeliście?
No wiem, wiem.
Słyszeliśmy, kurwa, spokojnie, idziemy to odbić.
Spokojnie, ci wytłumaczę.
Dobra, słuchajcie, musimy zbudować narrację. Jak ja będę mówił coś, nie? To wy krzyczycie za każdym razem.
Panowie, panowie, ja mam niezbite, ale...
Nie, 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 słuchajcie.
Jeszcze ciebie tu brakowało, nie wkurwiaj nas!
Czekaj.
Ale co?
Nie Psz.
Ja tu mieszkam, ale to
Odejdźmy, odejdźmy na chwilę, odejdźmy.
Idź stąd, plepsie!
jest moje osiedle, to jest moje osiedle, tu mieszkam, kurwa!
Kurwa, psz. Raz Wiesio, wypierdalaj, bo ci słoma z butów wychodzi.
Dobra, dobra, dobra.
Chodźcie panowie, muszę wam coś powiedzieć. Potrzebuję waszego wsparcia. Jeśli teraz będę przemawiał do zastępcy króla, musicie za każdym razem, jak coś powiem, krzyczeć, krzyczeć HAŃBA!
No, oczywiście.
Dobrze, dobrze, ale ja mam
Dobra.
Pewnie, pewnie, stary.
niezbite, słuchajcie, słuchajcie, ja mam też niezbite argumenty.
No.
Jeśli coś będzie nie na moją rękę, to po prostu będę krzyczał głośniej.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Zajebiste.
To jest
Dobra, pukaj, pukaj.
Dobra, pukam, pukam, pukam.
najlepszy argument. O kurwa, otwarte.
To pojebało cię, Łukaszek, przecież otwarte drzwi są.
Sorry, ja we framugę pukałem, wiesz?
A dobra.
Witamy serdecznie, zastępco.
Witam, witam.
Niestety wydarzyła się rzecz wręcz karygodna, nieprzystojąca.
Witamy. Hańba!
Dokładnie, nieprzystojąca mieszkańcom tego miasta, czyli wieśniakom, pfu, ludziom, pfu!
Hańba!
Aha.
O pu, pu!
No, zamieniam się w słuch w takim razie.
Hańba im!
Byliśmy właśnie u hodowców psów.
Hańba!
Hańba im!
Mhm, nie, jaka hańba, dobra robota będę robić.
Co się wydarzyło? Splunęli lordowi w twarz, chcieli mnie podpalić. Jakim cudem wieśniaki mówią do mnie takim tonem i cokolwiek kurwa kwestionują moje zdanie? Jeszcze...
Oj, Lordzie Multi,
Hańba!
Na szubienicę z nimi!
Lordzie Multi, w takim razie to trzeba wyjaśnić jak najbardziej.
Na szubienicę!
Przepraszam, ale... I chciałbym jeszcze powiedzieć jedno. Współpracownik tego człowieka, tego wieśniaka jest prawdopodobnie wiedźmą, ponieważ wczoraj widziałem go z dziwnym artefaktem.
Na stos z nim! Spalić go!
Rozumiem, w takim razie tutaj te zarzuty są w 100% trafne i niepodważalne.
Hańba!
I w przypadku, gdyby coś się nie sprawdziło, rozumiem, że to jest nie do podrobienia, tak?
Tak, tak.
Tak!
No dobra, no to zajebać tych wieśniaków od razu i tym.
Dodatkowo chcieliśmy pobrać ku chwale królestwa.
Słucham?
Posłuchaj!
Zamknięte jest za drzwi tam, wieśniak.
Zamknięte jest, wypierdalaj!
Widzisz tabliczkę? Nie ma wstępu dla wieśniaków.
Łukaszek, Łukaszek, Łukaszek!
Nie ma tu takiej tabliczki, poza tym to po co to jest
Ty się kurwa nie rozpędzaj!
Ja
Wypierdalać to ja
ty?
już...
będę wieśniaków z mojego oblicza! Ty się nie rozpędzaj!
Ale ja też nienawidzę tych wieśniaków.
No to ty lepiej wypierdalaj, nie będziesz mi wypierdalał moich wieśniaków!
Nie, ja będę wypierdalał wtedy, kiedy chcę wypierdalać.
Nie, to teraz ja ci zarządzam wypierdalać.
Idź Łukasz, idź Łukasz, idź Łukasz, idź Łukasz.
Nie, ja teraz nie wypierdalam.
Dobra, szczerze, szczerze,
Łukasz, idź, Łukasz, idź, Łukasz, idź, Łukasz, wyjdź, wyjdź, Łukasz.
Nie będziesz wypierdalał moich wieśniaków do wypierdolenia!
jeśli KOP nie cofnie swoich słów, to wypierdalam.
A co powiedział?
Wszyscy wypierdalajcie, zostawcie mnie z lordem Multi, nie mogę z tobami.
Żebym wypierdalał!
Dobrze, ja zostanę, jako...
Wieśniaki jebane.
Spokojnie, spokojnie, nie denerwuj się, nie denerwuj się.
Spokojnie, spokojnie.
Moment, bo wieśniaczka wpadka mi krzyczy, żeby skleił pizdę, no, no, no.
Zastępco! Zastępco, to, co się wydarzyło, jest po prostu haniebne, to jest splucie, wręcz bym powiedział, na samego króla, ponieważ jestem jego poplecznikiem Więc to jest niemożliwe, że wieśniak do mnie wypowiada takie słowa do mnie wypowiada, że on mnie podpali, że mam wypierdalać, że jaka danina, co oni sobie myślą?
No to się zgadza, Lordzie Multi.
Przecież to jest naprawdę niesamowite. My jesteśmy tam, poza miastem, walczymy o dobro dla tego królestwa. Swój krew, pot przelewamy, a wieśniak, który ma cieplutko, który ma kurwa jedzenia stos, ma węgiel, żeby palić ognisko, po prostu wypowiada słowa w moją stronę. Rozumiem, jakby powiedział tak do mojego tutaj poddanego Matiego Skatera, tak? No to jeszcze...
Hańba mu!
Tak, jeszcze by to tam wiadomo.
Hańba!
Ale mi?
Jasne, rozumiem, Lordzie Multi, jak najbardziej nie przystoję takich słów ze strony wieśniaka w stronę Lorda. Ja rozumiem, że wy jesteście w pełni szanowanymi rycerzami, którzy nie poddaliby się jakiejkolwiek hańby, tak?
Nigdy, nigdy.
No to w takim razie zróbmy tak.
Nigdy!
Zróbmy tak. Niech Mati Skater zwróci rzeczy od Kuboksowi i zachowajcie się honorowo, ja powieszę wtedy wieśniaków.
To jest dobre.
Super!
Niestety mamy problem.
No.
Nie wiem, jakie rzeczy mu zajebałem.
Ja pierdolę, nie, to ja wam mam wasze problemy rozwiązywać, jak tutaj nie wiadomo, jak to rozwiązać!
Zastępco,
Wszystkich powiesimy zaraz!
nie ma sensu, żeby... <laughs> Poczekaj, Łukaszku, poczekaj.
Zostaw tą framułkę!
Zastępco, nie ma sensu...
Dobra, bo dobra, z bambusowa ta framułka, chodź tutaj.
Dzięki.
Zresztą, to nie było tak, to nie było tak.
Nie ma sensu, żeby zastępca króla maczał ręce w takiej karygodnej sprawie. My możemy to zrobić za zastępcę. Po prostu wziąć tego Amadiego i go kurwa spalić.
Zastępca musi mieć czyściutkie dłonie.
No jak na razie krystalicznie
Krystalicznie czyste.
Tak, zastępca króla nie może mieć splamionych krwią zwykłego wieśniaka
czyste.
Oczywiście, że tak.
dłoni.
Przecież to nie wypada zwykłego
Tak, to była hańba.
Czyli rozumiem, wy chcielibyście powiesić wieśniaka, tak?
wieśniaka. No z przyjemnością.
Spalić.
Ej, ale to...
Zjarać.
Ale konkretnego czy jakiegokolwiek możemy wam dać?
Konkretnego.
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 Ej, moment. Tak na łóżko. Ej, a może wy byście po prostu wyładowali emocje na Mamonie i tyle byście go powiesili?
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie gadaj tak, nie gadaj tak.
Nie gadaj tak.
Dobra, to nie. Nie, no to w takim razie, słuchajcie, to zrobimy tak. Ja wyjaśnię tę sprawę, bo to się nie godzi, żeby do lorda z takimi słowami. Tutaj trzeba wyjaśnić. Rozumiem, że chcieliście sobie normalnie, casualowo przyjść, zakupić tam psy czy cokolwiek innego i
Tak.
Tak.
oni
A
I ściągnąć haracz.
powiedzieli, żebyście...
dodatkowo chcieliśmy po prostu dla króla wyciągnąć należny dla niego podatek.
No. No. Aha, nie, aha.
Po czym dostaliśmy odpowiedź, że
Dla króla, tak?
Tak, oczywiście.
bez informacji króla nic nie dostaniemy i że możemy stąd co najwyżej, cytuję, wypierdalać.
Jak
No to
człowiek,
akurat Łukaszek się zgadza.
ale jakimi słowami, jakimi słowami?
Ale jak słowami takimi?
Przepraszam, przepraszam.
Do lorda?
No, słowami, oczywiście, no z takimi słowami może nie za bardzo, no ale Łukaszek tutaj co jak co, ale prawda to prawda. Bez tej autoryzacji jak nikt podatków nie będzie pobierać.
Ale ja rozumiem, że ważne jest to, jak się kończy i ważna jest treść, ale można ją poprowadzić w trochę innych słowach i inną ścieżką.
Łukaszek, ty przed chwilą kazałeś wypierdalać innemu mojemu członkowi audiencji.
Dobrze zrobił.
To nie był członek audiencji, tylko wieśniak.
Jaki wieśniak, jeszcze tam Diablesa wypieprzaliście. Dobra, tam spokój, jeden z
Ale do
A, no ale...
drugim.
Diablesa to akurat, no, Zacha, z całym szacunkiem.
No dobra, okej, rozumiem.
No właśnie.
No właśnie. Dobra, ja to wyjaśnię w takim razie, jak to wygląda.
Zastępco, ja powiem tyle, bo to jest...
Natomiast z tymi podatkami to trzeba wyjaśnić jak najbardziej.
No. Nie no tak, ale mnie po prostu zagotowało, że wieśniak kwestionuje moją przynależność do króla, bo moje słowo jest tak samo warte, no przecież bez przesady, tak?
Ja rozumiem, że tutaj król autoryzował, żebyście pobierali podatki, tak?
No tak, no przecież zostałem przez niego wyznaczony, żeby poszerzać królestwo ku chwale króla, tak?
Od wieśniaków.
No przecież...
Dobrze, w takim razie jeśli król się zgodził na to, żebyście pobierali podatki, autoryzuje pobieranie podatków siłą w przypadku Hycla i tyle. Natomiast jeśli tutaj coś wygląda inaczej, no to wtedy będziemy z królem rozmawiać i załatwiali to.
Mhm.
Pewnie, a możemy już spalić chociaż jednego, albo go troszeczkę podpalić, żeby wiedział, że ma się tak nie odzywać. No musi jakaś...
Leciutko.
Nie chcemy ich zabić, ale chociaż nauczyć szacunku, tak?
Ukarać.
Ukarać, ukarać.
No, no.
Właśnie, gildie dla gildyjnych!
Tak.
<laughs>
Miasto dla gildyjnych i wieśniaków!
Miasto dla lordów! Podziemia dla wieśniaków!
Nie. Jakie podziemia dla wieśniaków? No to do kopalni ich trzeba wysłać na roboty. Dobra, to wyślijcie ich na roboty dla miasta, do kopalni, niech
Dobrze.
Ale zastępco, ja obawiam się, że nasze słowo nie będzie nic warte w
pokopią tam w... No.
Potrzebujemy jakiś list, jakiś dekret podpisany przez ciebie.
momencie, gdy tam pójdziemy.
Dobrze, dobra. To ja zaraz załatwię wam jakiś dekret, a wy weźmiecie ich do kopalni Khorinis i będą kopali
Tak. Tak.
Dobrze.
rudy, no.
Tak.
Dobrze.
Dobra. To wpadnijcie za 15 minut.
Dziękujemy, zastępco.
Za 15 minut, dobrze, dobrze.
Dobrze, za 15 minut.
Da.
Pewnie, pewnie.
Mhm.
No. No i git.
No i kurwa okej.
Ja bym im powiedział jeszcze tak dla jasności, że mają przejebane.
No, może ja bym...
Dobra. Nie, może poczekajmy.
No ja bym, no.
A ustaw stoper na 15 minut. Może w 15 minut król nie wejdzie i nie powie, że nie było nic o podatkach. <laughs>
O kurwa, patrz. Dobra, poczekaj, ustawiam, ustawiam, ustawiam.
Tego nie przewidzieliśmy.
Dobra. Witamy serdecznie, Kowalu.
Siu.
Dzień dobry.
O, witamy Kowala.
Kowalu, mamy takie pytanie. Jako że nie jesteś wieśniakiem, tylko jesteś wyżej postawionym niż ci ludzie, chcielibyśmy cię
Ktoś wykupił pominięcie piosenki. Mam nadzieję, że song request był aktywny,
Dziękuję.
zapytać, co sądzisz o takiej ankiecie?
bo inaczej ktoś stracił 15 tysięcy punktów.
Bo zadajemy tutaj pytanie mieszkańcom.
Omegalu.
Lordowie i ci, co są wyżej niż wieśniacy, miasto dla nich. Wieśniaki do lochów.
Hańba im!
Co Kowal sądzi o takim powiedzonku?
Ogólnie to najpierw zacznijmy o pierwsze pytanie.
Tak.
W każdej dyskusji trzeba najpierw ustalić definicję.
Tak.
Po pierwsze, kogo definiujemy jako wieśniaki?
Wszyscy, którzy są, nie mają żadnej roli.
Po drugie, co definiujemy jako lochy? Gdzie są te lochy?
Nie wiem, może być kopalnia.
Samice dzika.
No właśnie tam jedna taka biegała różowa, ale...
Wszyscy oprócz ciebie, Kowalu, są wieśniakami.
Rozumiem, że... Nie no, są ludzie, co mają roboty. Jest posłaniec króla.
Czyli my też?
Nie, wy jesteście paziami, to nie jest bycie wieśniakiem.
Aha.
Ja pierdolę.
No.
Chodźcie, pokażę wam coś ciekawego.
Dobra.
Dobrze. Ale super, jestem paziem. Śmieciem. Ekstra.
Przepraszam pani, ma pani może pracę?
No aktualnie buduję stajnię.
Hańba! O, przepraszam.
Hańba wieśniakom!
Dziękuję za informację.
Ale...
Hańba!
Ale...
Hańba!
Tutaj ogólnie zalało komuś kuchnię.
Niesamowite dzieło.
Widzieliśmy to, to jest...
Niesamowite dzieło.
Zapiera dech w piersiach.
Tak, i ja pomyślałem sobie, że ten budynek może być siedzibą straży, bo zbudował go najlepszy strażnik, którego znamy. Ma najlepsze kontakty ze strażnikami.
Tak?
No to...
To mocne.
No ale zalało mu coś i tutaj
Tu jesteście!
Witamy!
O, cześć, cześć.
bogowie przyszli i bogowie naprawili troszeczkę tej wody, ale no bogowie niestety mają ograniczone moce.
No. Siema, siema.
Pana strażnika będzie trzeba poprosić o naprawę.
Witamy, witamy.
Niezła...
Przepraszam, a czy to spełnia wszystkie warunki BHP?
Uwaga, wieśniak idzie!
Czy to jest ta...
Uwaga, wieśniak idzie!
A jaki wieśniak?
Hańba, hańba!
To nie jest wieśniak, to jest
Dumny rycerz, ej, ej.
Hańba!
członek Mabyn.
Ja jestem z Hewry, więc hańba!
Mapę pierdoli Hewra oficjalnie, wiesz o tym.
I na odwrót.
Uuuu!
A po pierwsze, przepraszam bardzo.
Co tu się Ej, halo, halo, no.
Przepraszam bardzo.
Pokój z nami z jednej wadzy.
Nie, nie, nie. Od kiedy my rozmawiamy z prostytutkami?
Moi drodzy, ja wiem, gdzie idziemy.
Z
Ale jaki...
Moi drodzy,
Nie,
prostytutkami,
poczekajcie,
wypraszam sobie,
które dają
poczekajcie,
wypraszam sobie.
dupy za denary.
rozwiążmy to.
Słyszeliśmy tą historię. Fu! Precz z kurestwem.
Aha, a ja lubię, jak się na mnie pluje, dawaj, a jeszcze.
No, nie.
Siemano.
Puh, hańba mu!
Ale to się należy zapłata.
Hańba, hańba!
Daję dupy z rasrebrnika.
No. Każdy lubi dziwne rzeczy. Ja przykładowo
Należy się zapłata, śmiało, śmiało, dawaj, dawaj, bo nie mam co
Kurwa!
No właśnie jest
lubię pracować ze
kasynku zagrać.
robione, właśnie jest
Jesteś w dupę
stopami.
robione. Odwróć się.
ruchany właśnie i to za darmo.
Schowaj pindola!
Ja pierdolę.
Publiczny onanizator tam pobiegł.
Tragedia, naprawdę.
Widzieliście? Niezły sprzęt.
Ej,
Ciekawy, czy dziura.
No.
lubicie panowie może stopy?
Nie.
Tak, stopy metali szlachetnych, oczywiście.
Ja bardzo lubię stopy metali, takie jak stal, tak. Jak brąz.
Tak, tak.
Ale może pójdziemy na bazarek.
Jaki...
Ale bez pindola.
Na bazarek. Kupić trochę czasu.
Yeah.
Yeah.
A?
Witam.
Ja nie mam teraz czasu.
Witam.
Muszę robić paszport.
Jak dzisiaj nastawienie?
Witam.
Czemu kurwa zajmujecie dom Kamila?
A to nie jest
No.
Tutaj jest jednocześnie remiza i strażnica.
ten? Strażnica?
Co kurwa?
No bo zobacz, ile wody tutaj, jakby to nie może spłonąć, bo wszędzie jest woda.
No Kamila, no Mamona. Mamon Kamil się nazywa.
Zajebiście.
To jest dom strażnika.
Nie, no to jak nie możesz spłonąć, to spoko.
A kto jest strażnikiem w takim razie, bo ja nie znam strażnika.
Mamon. Mamon.
A no to tak, no to tak.
On strzeże, żeby w mieście nie było za dużo donosicieli.
No
Tak po prostu
O,
dobra, dobra.
wyglądają domy na Radziwiu, tam zawsze zalane jest.
strzyżę się na Jerzyka.
<laughs> Dobra.
Ale on jest na Jerzyka cały czas, tak ma się strzyc.
Smacznego.
No bo się strzyżę.
Dobrze, panowie, chodźmy dalej, musimy dokończyć biznesy.
Dobra.
Remek, musimy ci coś powiedzieć ważnego, chodźmy.
Zajebisty dom.
Dobra.
Tak, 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 chodź.
Kowal.
<clears throat>
Ej, zdobyłem coś.
Co?
Co zdobyłeś?
Lawę?
No najpierw wymówcie.
Dobra, słuchaj, generalnie byliśmy u tych ludzi, którzy sprzedają psy. No i jako lord zażądałem od nich podatku, który jest należny oczywiście. I wyobraź sobie, że odezwał się do mnie tak. Wypierdalajcie stąd. Wieśniak, rozumiesz to, kurwa? Wieśniak do nas tak powiedział. Wypierdalajcie stąd.
Zwykły wieśniak.
Zwykły wieśniak.
Aha, aha.
Więc
Idziemy na spaloną wioskę w tym momencie, moi drodzy.
generalnie... Tak, idziemy. Powiem ci po drodze, chodź na krótkofalówkę.
Więc generalnie ich też spalimy.
Tak, chodźmy na krótkofalówkę.
Halo?
Halo?
Halo.
Wiecie, gdzie jest spalona wioska?
No bo...
Witam na krótko.
Tak, no tutaj od razu jak się wychodzi.
Od
To jest koło nas.
A, to jest ta po prawo,
razu z miasta, jak się wychodzi przy...
Tak.
dobra, to ja wiem, byłem w niej.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Tylko ja, kurwa, nie mam siekiery przy sobie.
Kto to zrobił? Idzie... Ja też nie. No i chuj.
No i chuj. A, bo teraz...
Ty, ja mam jedną, dam ci.
Dobra, bo teraz widzieliście się wyświetla, że jest do przejęcia możliwe. Zrobiliśmy to.
Mhm.
Szaro.
No ale jak ja sobie klikałem, to nie ma czasu za ile będzie.
Nie, czasu nie ma, ale jest informacja na czacie właśnie, że ten...
Aha, to nieźle zrobione. Aha.
No co, żeby nie było zbyt, kurwa, OP.
Bardzo dobrze, no mówię, nieźle zrobione, lol.
Ja mam 19 przepalonego żelaza, jakbyśmy znaleźli jakieś drewno, to ja wam zrobię siekierki.
A, okej, okej. Dobra. Słuchaj, Remek, sytuacja wygląda tak, że wieśniaki nas wkurwiły, więc no właśnie my im powiedzieliśmy, że ten...
Tak, słucham. No to rozjebmy ich.
I poszliśmy, stary, do zastępcy króla.
To jest tu w prawo.
I mamy za 15 minut dostać dekret, który zezwala nam na wysłanie wieśniaków do kopalni. Na pracę.
Ohoho!
Na zbieranie tak, tak.
Tak. Więc idziemy za 15 minut do zastępcy i kurwa wysyłamy ich na pracę w kopalni.
A wiadomo kogo, ile ich było?
DJ Amadi oraz KOP. <laughs>